Nowa strategia ma się opierać na trzech filarach. Po pierwsze, rozwoju bazy zasobowej tak w Polsce, jak i na świecie. KGHM bierze pod uwagę nawet przejmowanie kolejnych kopalni. Po drugie, program inwestycyjny w posiadane projekty o wartości 27 miliardów złotych do 2020 roku. Po trzecie, obniżenie kosztów produkcji do 2020 roku o 10%. To właśnie w tym roku KGHM planuje bowiem zysk w wysokości 9 miliardów złotych.
Na pewno 9 miliardów jest możliwe do osiągnięcia zarówno poprzez utrzymanie wielkości produkcji tutaj w Polsce, a nawet jej zwiększenie, możliwą obniżkę kosztów produkcji dzięki przede wszystkim zmianom technologicznym i poprawieniu efektywności produkcji w Polsce. Natomiast nie ukrywamy, że duży wzrost zysków będzie związany z tym, że projekty zagraniczne, takie jak Sierra Gorda czy Afton Ajax położony w Kanadzie, wejdą w fazę operacyjną i będą naszymi kopalniami KGHM-owskimi położonymi za granicą, które będą generować duże, duże zyski operacyjne.
Strategia obejmuje także rozwój innowacyjnych technologii w obszarach wydobycia i przeróbki. Za kilkanaście lat KGHM zamierza budować, idąc dalej na północ Polski, poprzez złoże Głogów Głęboki Przemysłowy, kopalnie inteligentne. Złoża będą rozpoznawać strumienie neutronów, a kopalnie będą w pełni zautomatyzowane w strefach najbardziej zagrożonych tąpaniami, wysoką temperaturą oraz gazem, gdzie pracować będą bezzałogowe maszyny.
Jest to kopalnia z ludźmi, ale jest to kopalnia inteligentna, czyli tam, gdzie są największe strefy zagrożenia na samym przodku, tam rzeczywiście nie ma ludzi. To z jednej strony chodzi o ekonomikę, ale z drugiej strony również o bezpieczeństwo tych ludzi, którzy pracują w warunkach najbardziej zagrożonych. Czyli ludzie na powierzchni, którzy kontrolują proces, a nie jakby w warunkach tego najgorszego zagrożenia.
Strategię na lata 2015-2020 zaakceptowała wczoraj Rada Nadzorcza spółki, choć przedstawiciele załogi w nadzorze mają co do niej kilka zastrzeżeń.
Przede wszystkim kwestia dotycząca zadłużenia, prawda, która wynika po roku 2020. Mimo wskazania podwójne, że dwa razy EBITDA nie powoduje jakiegoś skutków dla firmy, w naszej ocenie zadłużenie będzie po raz pierwszy w historii tak wysokie. To jest jeden element. Drugi element w krokach milowych, który pokazuje zarząd, prawda? Widzimy przede wszystkim inwestycje kopalniane, to tak nazwę, projektów kopalnianych tylko i wyłącznie poza granicami Polski.
Nie mamy inwestycji już widzimy w Polsce ze względu na podatek od kopalin.
Podatek od kopalin to jeden z największych problemów KGHM, który coraz bardziej uniemożliwia spółce rozwój w kraju. Rocznie Polska Miedź odprowadza z tego tytułu około 2 miliardów złotych. Podczas spotkania na temat rozwoju spółki nie obyło się więc bez rozmowy na ten temat. Związkowcy zaproponowali także nowe rozwiązanie.
Żeby ustanowić na złożu, które jest dzisiaj rozpoznane, myślę, że dobrze rozpoznane pod Bolesławcem, ustanowić specjalną strefę ekonomiczną. I w tej specjalnej strefie ekonomicznej rozpocząć budowę kopalni miedzi, bowiem w specjalnej strefie ekonomicznej, jak sama nazwa wskazuje, obowiązują specjalne regulacje podatkowe.
Związki zawodowe podeszły do nowej strategii z dużym dystansem. Po sejmowemu można powiedzieć, że to dopiero pierwsze czytanie, powiedział Ryszard Zbrzyzny. Stanowisko w tej sprawie związkowcy mają zamiar przygotować na kolejne spotkanie.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek 28, telefon 76 724 99 40. Szczegóły na mpo.lubin.pl.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.